Studio Plotagon, I hate you.
No dobra, impostorze. Możesz mnie nienawidzić, ale powiem ci coś, Karolu, impostorze. Nie możesz założyć kanału za to, że podobiłeś mi zdjęcie i że ja wyglądam jak na DJ-a. Ja nie noszę takich okularów słonecznych, ani też żadnego łańcuszka na moim szyi. I ja nie nazywam się Karol. Nazywam się Mikołaj, a nie jakiś tam Karol. Posłuchaj, impostorze, jeżeli jeszcze raz założysz kanał z innym imieniem niż moim prawdziwym, na przykład Andrzej, Janusz czy coś tam, nie wiem, to naprawdę będziesz miał kłopoty i naprawdę cię zgłoszę. No. I ja powiem coś do ciebie po angielsku. I hate you too. I hope your channel will be get terminated and banned for good. Do you hear me? Thank you. Ok, impostorze. Mam nadzieję, że to cię do czegoś nauczy. Ok, kochani, proszę zgłoście tego impostora, bo Karol naprawdę mnie śledzi i chyba robią wojnę impostorów, mi się tak wydaje. Kochani, jeżeli się ze mną zgadzacie, to dajcie łapkę w górę, co? Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i widzimy się w następnym filmiku. Także do zobaczenia, cześć, siema i do zobaczenia w następnym odcinku.